Cześć, witam Was w kolejnej bitwie na pędzle. Tym razem temat to makijaż przyszłości, czyli makijaż, który wyobrażamy sobie, jak będzie wyglądał za jakieś sto lat, powiedzmy. Wybrałam ten temat ja, ponieważ dzięki Waszym głosom udało mi się wygrać poprzednią bitwę. I spośród tych wszystkich Waszych propozycji pod naszymi filmikami, pod zdjęciami konkursowymi wybrałam ten temat. Muszę przyznać, że jest to naprawdę bardzo ambitny temat. Myślałam, że będzie ciekawy, ale był strasznie, strasznie trudny. Ciężko jest wpaść na to, jak wszystko może wyglądać za sto lat i wymyślić coś zupełnie nowego, coś, czego jeszcze nie było i jak to wszystko będzie wyglądać. Moje wyobrażenie prezentuje się w ten sposób. Pomyślałam, że być może nie będziemy podkreślać tych oczywistych naszych tak jakby miejsc na twarzy, czyli wypełniać ust, wypełniać całą górną powiekę, brwi, tylko będziemy podkreślać je konturami. Tak jakoś sobie wyobraziłam, że tak będzie graficznie, dosyć intensywnie. Być może wszyscy będziemy wyglądać tak samo, tylko będziemy mieć inne na przykład kolory. Ja wybrałam niebieski ze względu na moją tęczówkę. Także taki kolor dominuje w moim makijażu i tak myślę, że może każdy będzie miał właśnie inny. I to będzie um, jakoś podkreślać jego osobowość. Co o tym myślicie? Ja Was zapraszam serdecznie do obejrzenia wszystkich filmików dziewczyn. Linki znajdziecie w opisie pod spodem. Każda dziewczyna ma zupełnie inne spojrzenie na ten temat, więc myślę, że będzie to dla Was bardzo ciekawe i takie, wiecie, kreatywne. Zachęcam Was również do głosowania. Na profilu Zmalowanej na Facebooku znajdziecie galerię z naszymi zdjęciami. Tam możecie oddać głos na pracę, która najbardziej Wam się podoba. Dobra, kończę już to gadanie i zachęcam do oglądania dalej. No to jedziemy z tym koksem. Czas przenieść się w przyszłość. Mam już na sobie podkład, włosy mam tak spięte byle jak. Chodzi głównie o to, żeby mi tutaj nic nie przeszkadzało teraz, a później wystylizuję się całkowicie. Jestem ubrana, żeby nie było, mam bluzkę. Dobra, cóż teraz zrobić? Może zacznę od oczu.
Na powieki nakładam bazę pod cienie, Paint Pota z Maca, y, odcień Paint, Painterly, jest to A B trzy. Mam pomysł na włosy, więc też chcę je tak jakby ubrać w kontury. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teraz wypadałoby nałożyć jakiś cień. Hmm, może błękit? Ten błękitny cień jest to cień Pierre René. Może uda mi się go jakoś stąd wydobyć. Jest to odcień numer sto dwanaście i nakładam go na całą powiekę. Na centralną część powieki nakładam biały matowy cień. Teraz czas na eyeliner. Jest to żelowy eyeliner z Pierre René Long Lasting i wykonam kreski takie bardzo graficzne pędzelkiem Maestro sześćset sześćdziesiąt. Pokażę Wam fajny bajer. Skoro jest to makijaż przyszłości, to też muszą być takie fajne gadżety. Lusterko Sephory. Patrzcie. Tada! Tu się widzicie. <laughs> Haha.
Graficzny makijaż oczu jest już skończony. Teraz tuszuję rzęsy i myślę, że nie będę tutaj nic przyklejać. Jeżeli chodzi o sztuczne rzęsy, zostawię swoje naturalne. Postaram się jakoś inaczej wytuszować. Używam tuszu Busted z Avonu. Brwi na razie zostawiam takie, jakie są. Nie mam pojęcia, co z nimi zrobić, więc przejdę do makijażu ust. Myślę nad tym, czy usta powinny być białe czy czarne. Hmm. Chyba jednak postawię na czerń wewnątrz i kontur turkusowy. Chyba tak. Dobra. To najpierw łapię za kredkę Super Shock. Jest to taka turkusowa kredka. I podkreślam usta wokół, tworząc kontur. I teraz wracam do czarnego eyelinera i wypełniam tą przestrzeń w środku.
No. I teraz czas na brwi. Też musimy jakoś ująć w kontury. Myślę, że fajnie wyglądałyby białe brwi, takie rozjaśnione, tak jak powieka. I wokół nich kontur turkusowy, więc zaczynamy. Farbka z Nazaro. Jest to farba do ciała. Tutaj jest ubrudzona czarnym. Wykorzystam tą, tą część, czyli całą białą. Do tego będę potrzebowała spiralki. Jest to farba wodna. Chociaż nałożę ją najpierw pędzelkiem. Ok, brwi pokryte farbą. Troszkę mnie poniosło i pokryłam też tą farbą rzęsy pomiędzy tymi czarnymi punktami. Ok, i teraz przechodzę do konturowania brwi. Tylko myślę, czym to zrobić. Kredka będzie zbyt szeroka, ale najpierw zrobię to właśnie za pomocą kredki, a później ewentualnie poprawię farbą. Teraz łapię za turkusowy cień, cień pieryny i tym cieniutkim pędzelkiem wyrównuję ten kontur. Czegoś czarnego mi w tych brwiach brakuje, więc wracam do eyelinera i coś tutaj muszę dołożyć.
Ok, jeszcze tylko coś na kości policzkowe. Myślę, żeby może białym cieniem troszkę tutaj tak jakby rozświetlić kości policzkowe. Ok, makijaż gotowy, teraz pędzę się wystylizować i za chwilę do Was wracam. Tadam! <laughs> Tak prezentuje się moja stylizacja, jest bardzo dziwna. Po prostu dołożyłam na, włożyłam na siebie, co mi tam wpadło w ręce. Fryzura na Elvisa. <laughs> Po prostu stwierdziłam, że muszę dodać jakieś kolorystyczne pasma. Wycięłam je z peruki i wplotłam w moje włosy. Pomyślałam, że być może w przyszłości wszyscy będziemy wyglądać tak samo, ale będziemy tak jakby mieć na sobie różne kolory, które będą um, odzwierciedlać nasz charakter. Um, ja mam niebieskie wstawki, jak widzicie. To jest naszyjnik. Pomyślałam, że całkiem takie fajne. Może to jakieś takie o, okulary. I jakiś podtrzymywacz do grzywki. Um, dziwna stylizacja, ale tak naprawdę nie wiemy, jaka będzie moda w przyszłości. Tutaj mam skórzany pasek na sobie, żeby był element kolejny graficzny. I tak to wszystko się prezentuje. To jest moje wyobrażenie makijażu przyszłości. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to kciuki w górę i zachęcam Was oczywiście do głosowania. Wszystkie szczegóły znajdziecie w opisie pod spodem. Koniecznie w komentarzach podajcie również tematy do kolejnej bitwy, jaki temat nam narzucacie, z którym mamy się zmierzyć według Was i osoba, która, dziewczyna, która wygra tą bitwę, na pewno wybierze fajny temat i już niebawem będzie kolejna bitwa. Więc zachęcam Was serdecznie do komentowania, do obserwowania i żegnam się już z Wami. Pora wrócić do teraźniejszości. Zmywam makijaż i lecę spać. Cześć!